Poprawna kwalifikacja to, tak jak powiedziałem, klucz do tak naprawdę skutecznego leczenia. High grade T A T jeden z C I S-em lub bez, jest to nowotwór wysokiego ryzyka, powinien być leczony B C G terapią, jest to najważniejsze wskazanie. Pamiętajmy o radykalnej resekcji wszystkich zmian egzofitycznych u tych pacjentów, czyli rola retur B T jest kluczowa, szczególnie w sytuacji T jeden. No i pamiętajmy, żeby wykluczyć raka naciekającego mięśniówkę, czyli ewaluacja warstwy mięśniowej przez patomorfologa jest bardzo istotna. Carcinoma in situ jest też standardowym wskazaniem do tego leczenia. Multifokalne, nawrotowe, T A low grade będą wskazaniem dodatkowym. U wielu z tych pacjentów można stosować chemioterapię, u innych B C G terapię. Wybór powinien być każdorazowo dokonywany przez urologa w uzgodnieniu z pacjentem. Rak urotelialny, oczywiście to histologia jest tutaj istotna. Mamy dowody dla raka urotelialnego, że B C G jest lecznicze. Podtypy histologiczne my wiemy, że one rokują po prostu gorzej u wszystkich pacjentów. C I S w cewce sterczowej takim wskazaniem do B C G również może być pod warunkiem wykonania turpu. No i tu już tych dowodów też mamy mało na leczenie tych chorych. B C G wiemy, że to są chorzy rokujący niestety źle pod kątem progresji.